Dzień dobry, witamy ponownie w wywiadzie z naszą właścicielką folwarku. Dowiemy się dzisiaj, co nowego się wydarzyło. Mamy tutaj takiego nowego przeszkadzaja, ale myślę, że sobie z nim poradzimy, że zaraz pójdzie spać. Dzień dobry, Bella. Możesz nam powiedzieć, co się ostatnio wydarzyło?
Przeżyliśmy ostatnio chwilę grozy, bo niestety, ale doszło u nas do aresztowania.
Ojej, to co się stało?
No, niestety chodziło o Karbona. Narozrabiał i niestety musiał za to zapłacić.
Dzień dobry, my tu w sprawie niegrzecznego koziołka.
Ja uprzedzałam i Karbonka, i jego mamę Bleki, że to jest bardzo nieładne kozie zachowanie. Ale mnie nie słuchali, no i niestety doszło do aresztowania.
Ojej, i poszedł do więzienia?
No nie, całe szczęście udało się go wybronić, bo Marta powiedziała, że niedługo wyjeżdża do nowego właściciela, do takiego miłego pana i byłoby mu bardzo przykro, gdyby Karbonek nie dojechał. Ale musiał obiecać, że będzie grzeczny i więcej tego nie zrobi.
No dobrze, to co tam jeszcze się wydarzyło?
No powoli przygotowujemy się do sezonu robienia serków. Zamawiamy na razie przyprawy. No na razie mleczka jest mało, ale może za tydzień, jeżeli urośnie trawa, będzie więcej, to będziemy mogli zacząć robić serki.
No to dziś moja kolejna praca na komputerze. Będę robił zamówienie na przyprawy. Mogę zamówić to, co chcę?
Nie, masz zamówić tylko to, co jest na liście.
Ale to wszystko wygląda tak smakowicie.
No ja rozumiem, ale nie potrzebujemy wszystkiego, więc trzymaj się listy.
Paczka przyjechała bardzo szybko do nas i trzeba było ją odebrać i rozpakować.
Mamo, a mogę ja jechać po paczkę?
Nie bardzo, córeczko, bo to jest raczej zajęcie dla chłopaków.
Nie no, nigdy mi nic nie wolno. Chłopaki ostatnio grali na komputerze, a ja nic nie mogę.
No dobrze, jedź tylko ostrożnie, tak żeby nie było już problemów z policją.
Dobrze, mamo.
Trzeba pamiętać, że zawsze jak robicie coś w kuchni, trzeba najpierw umyć rączki.
Dziękujemy w takim razie za miły wywiad i czekamy na kolejne.